I això per mi és fantàstic.
Bardzo lubię ten moment.
Però és clar que rendeixo més perquè tinc més opcions de passes al, al, al forat, no?
Gramy lepiej, bo mam więcej opcji do wyboru. Mogę wybrać, komu podam i gdzie poślę piłkę.
I puc triar. I jo soc un passador i, i ara disfruto jugant a futbol.
Uwielbiam tę grę.
Aviam, doncs hi ha tres maneres de passar la pilota, d'acord?
Zobaczcie, piłkę można uderzyć na kilka sposobów.
El de l'interior, que diguem, aquesta és la més fàcil, no?
Najłatwiej uderzyć wewnętrzną częścią stopy.
I la més superfície de contacte que dèiem.
Wówczas piłka przylega największą powierzchnią.
Exterior, amb una mica de rosca, si el passe el vols fer cap a la dreta, sempre et servirà, no?
Można też zewnętrzną krawędzią. Dzięki temu poleci szybciej.
Com a recurs. I el que parlàvem del Ronaldinho al camp del Chelsea.
I kolejny rodzaj uderzenia, jaki zaprezentował Ronaldinho w meczu z Chelsea.
Ell ho va fer per xutar a porta, però també ho, ho podem fer per passar la pilota.
Kopnięcie szpicem buta jest najłatwiejsze, ale nie zawsze precyzyjne.
Però sempre és més fàcil fer-ho amb, amb l'interior del peu. Andrés!
Andres gotowy?
Sí?
Sí.
Vinga, ja ve l'Andrés, pam!
Biegnie.
I el defensa en aquest moment.
Pojawia się obrońca.
Sí? Tu manes, eh?
Doskonałe przejście.
Molt bé.
Pamiętajcie o stopie.
Perfecte.
Molt bona, la meitat.
Molt bé aquest passe.
Tu
El peu, important.
¡Eh!
Bona!
Doskonałe uderzenie.
Molt bé aquest passe. Vinga, va, el que és que els que, els que van xutant venen aquí, eh?
Nieźle sobie radzicie, dzieciaki.
Va, a ver este pase, eh?
Skupcie się na strzałach.
Venga. Epa, un poquito corto, eh?
Dobrze, trochę za lekko.
Bien, bien, venga.
Podaj, on na to czeka.
Va, ell et mana, eh? Ara. Molt bé.
¿Eh?
Perfecte, vamos, ei!
Nieźle, próbuj dalej.
<laughs> Bueno, l'exercici és molt simple, d'acord?
Teraz łatwiejsze ćwiczenie.
Cadascú té una pilota i el que es tracta és d'intentar tirar la pilota a fora del quadrat aquest que veiem aquí, al company.
Następne ćwiczenie wymaga koncentracji. Zawodnicy ustawiają się w kwadracie.
Si le quitas el balón,
Intentar tenir
Muszą wybić
eliminado.
el cap ben elevat.
piłkę kolegi, równocześnie pilnując własnej.
O sea que hay que guardar la pelota.
Kto straci piłkę, odpada.
Vinga, no va sortir del quadrat, eh?
Salir de estos conos.
Nie bójcie się atakować.
Allà qui és el primer eliminat, va.
¡Oh!
Epa, ja en tenim un, vinga.
Eliminado. Fuera. Hay que estar atento.
Vinga, va.
Bądź czujny.
Vamos.
No dalej, rozglądajcie się.
Aviam el cap, aviam el cap aquest ben aixecat, va.
Nie patrzcie tylko na piłkę.
Va, eh, intentem forçar, intentem forçar el
Vamos, hay que intentar robarla.
Macie im przeszkadzać.
company.
Andres, ty również.
Va, l'Andrés també juga, l'Andrés també s'hi col·loca, ara, va.
Vamos.
Eh, Pau, estàs eliminat.
Paul, odpadasz.
Qui està eliminat?
Kto odpadł?
Pau, t'ha sortit la
Paul.
¡Ey!
pilota? Doncs fora, va, fora, fora.
Straciłeś piłkę? No to wyjdź z czworoboku.
Vinga, ara sí, vinga, que ja queden menys.
Teraz jest już was mniej.
Sí, sí, sí.
Fuera.
W końcu odpadłeś czy nie?
¿Qué? ¡Ay!
Na zewnątrz nie ma oszukiwania.
Epa, fora, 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 fora. Vinga, que guanyarà l'Andrés, eh?
Andres wygra. Stawiam na niego.
Aposto per l'Andrés, jo.
¡Ay!
Déjalo, Andrés, déjalo, déjalo para l'Olga.
Daj wygrać dziewczynie, jest świetna.
Opa, molt bé.
Olga wygrała tę konkurencję. Ale kto zwycięży w pojedynku Xavi Iniesta?
Aquí, listo.
Ile jeszcze?
¿Hay tiempo o no?
Jest limit czasu?
Va l'empat o no? Epa!
A może remis?
Bueno, va, ho deixem en empat, no?
Dobra, nie ma zwycięzcy.
Empate? La classe avui?
Byłeś w szkole?
Avui res, no?
Gdy mnie wezwano, byliśmy na wycieczce. Straciłem cztery euro, ale to nic, bo tutaj jest fajnie.
Yo he perdido cuatro euros porque iba a ir a una excursión y cuando me llamaron vine.
Anda.
Nie wahałeś się długo.
Vamos.
Yo, yo
Que te lo pensaste, ¿no?
Pewnie się zdecydowałeś od razu, zgadza się?
Dijiste, va. ¿Sí? Seguro?
¿Qué preferís, estudiar o jugar fútbol?
Co lubicie, szkołę czy futbol? Futbol.
La majoria no arribaran en aquest club.
Większość juniorów nie zagra w pierwszym składzie Barcy ani nigdzie indziej.
El, hi ha molts que no arribaran a jugar a primera divisió.
Jesteśmy za nich odpowiedzialni.
O sigui, la responsabilitat que tenim és tremenda en, en aquestes persones.
Musimy ich przygotować na wczesny koniec kariery.
És a dir, hem de preparar els futbolistes perquè no ho siguin.
Home, doncs s'han de fer les dues coses, eh? Ah, s'han de compaginar.
Powinniście lubić i łączyć szkołę z futbolem.
Els estudis sempre a aquesta edat és el més important.
Nauka jest dla was najważniejsza. Moja nauczycielka powtarza, że szkoła jest ważniejsza od gry. Gdy skończę grać, i tak wrócę do szkoły.
Claro. Hombre, y no sabes si te puedes dedicar al fútbol nunca.
Słusznie. Nie każdy zostanie zawodowym piłkarzem.
Hay que estudiar siempre a esta edad.
W waszym wieku trzeba się uczyć.
El fútbol es secundario y luego ya, si te puedes dedicar, pues suerte que tienes.
Piłka jest ważna, ale nie najważniejsza. Trzeba mieć wyjście awaryjne.
Y si no, siempre hay que tener una, una salida, que son los estudios.
U nas co trymestr dają nam oceny.
Cada trimestre ens van amb les notes i, ostres, per això, eh, clar, havies de, has de treure bones notes, no podies quedar en ridícul davant dels companys, no?
Wiemy, że musimy dobrze wypaść. Nie możemy być gorsi od kolegów.
Va, ja val, tu, vinga.
Dobrze, pamiętajcie, co wam mówiłem.
Va, eh, el que hem treballat, eh, aixecar el, aixecar el cap, el passe, tot.
Macie się ciągle rozglądać.
Vinga.
Bájala, bájala.
Podaj.
Molt bé, va.
Ahí, pase, pase. ¡Eh!
Ui. Molt bé.
Dobrze.
Va, dos tocs, si podem dos tocs, va.
Jedna, druga noga, graj obiema.
Mira aquí sol. Molt bé, teva.
Patrz tutaj.
Toma. Va, ja busques un company,
¡Corre!
Patrz na kolegę.
molt bé.
Eso es.
Vinga, va.
Doskonale.
Aquí darrere, mira, mira.
O to chodzi. Jeszcze raz.
¡Sí!
Oh!
Świetnie, wspaniały gol. Tłumy szaleją.
Vinga, final. <laughs>
Mogę zatrzymać piłkę?
Vinga, tu, campió, a baix. Tu també, artista.
Chodź, mistrzu. Ty też, maestro.
Espera, jo aquí i l'Andrés a l'altra banda, va.
Ja z Andresem staniemy z boków.
Va, eh, com un equip, eh? Què passa, eh?
Jesteśmy drużyną.
Que això, això és un equip o què és?
Co się dzieje? Nie czujecie się zespołem?
Vinga. Va, un aquí, un aquí.
Do pierwszego rzędu.
Va, tu, campió, va.
Jeden tu, drugi tu. Ty też, mistrzu, doskonale.
No, no, aquest, això no és un futbolista, home. Futbolista així, va. Ei, vinga.
Tak wygląda rasowy piłkarz.
Ara sí. Està molt bengal, tu.
Ja przypominam Van Gaala.
Passe.
Podanie. W następnym odcinku Szkoły Barcy Gio i Belletti uczą, dlaczego skrzydłowi powinni grać zarówno w defensywie, jak i w ofensywie.
Entonces, lo que los laterales tienen que intentar hacer, sobre todo cuando tienen el balón, sigue, es intentar la jugada, sin miedo, con confianza, intentar siempre, porque tú eres una sorpresa.
Boczny obrońca musi umieć grać do przodu. Nie może się bać. Musicie być pewni siebie, by wasz kontratak zaskoczył przeciwnika. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing.
Eso es.
Tekst Jakub Szpetulski-Łazarowicz.
Mira a área, hacia el centro.
Konsultacja Mariusz Mołodowiec. Czytał Andrzej Gajda.